Co się stanie, jeśli przez cały dzień całkowicie odkazać się od jedzenia? Bez przekąsek, bez kawy, bez małych wyjątków. Pierwsze 4 godziny. Organizm uważa, że po prostu pominąłeś posiłek. Wykorzystuje energię zgromadzoną dzień wcześniej. Poziom insuliny stopniowo spada, a ciało stabilizuje się bez nagłych wahań cukru. 8 godzin. Włącza się tryb oszczędzania energii. Nadal czujesz się dobrze, ale organizm zaczyna gospodarować zasobami bardziej ostrożnie. 12 godzin. Mózg intensywnie poszukuje źródła paliwa. Poziom hormonów stresu lekko rośnie, dlatego możesz być bardziej drażliwy lub mieć gorszą koncentrację. To naturalna reakcja, nie oznaka słabości. 16 godzin. Zapasy glukozy maleją, więc ciało przełącza się na spalanie tłuszczów. Zaczyna się lipoliza. Proces, w którym tłuszcz jest rozkładany i wykorzystywany jako źródło energii. 24 godziny. Wątroba aktywuje głębsze procesy regeneracyjne. Nasila się autofagia. Komórki zaczynają oczyszczać się z uszkodzonych elementów i nagromadzonych białek. To naturalne, generalne porządki organizmu, wspierające odnowę tkanek. Możesz czuć lekkie zmęczenie lub chłód, ale wewnątrz trwa intensywna regeneracja. Jeśli chcesz wiedzieć, co dzieje się po 48 godzinach, tam zaczynają się jeszcze głębsze zmiany metaboliczne.